Dzień dobry. Co będzie dzisiaj? Dzisiaj będzie mój poranek o tym, że wstaję rano i ćwiczę. Co mnie do tego motywuje? Na pewno to, że gdy wstaję i mata leży przy łóżku, to jest pełna mobilizacja. Przechodzę przez nią kilka razy bosymi stopami. Czasami się zatrzymuję, spoglądam w prawo, w lewo, podnoszę nogę, robię skłon i tak zaczynam moją sesję. Nie musi ona trwać długo, czasami są to 3 minuty, czasami 8, czasami 10. Staram się robić takie ćwiczenia, które lubię najbardziej, dodawać do nich takie, które sprawiają mi większą trudność, rozciągać się, oddychać, wzmacniać i to mi sprawia najwięcej radości. Teraz ćwiczę jogę i staram się to robić każdego ranka. Wstaję rano, robię milion różnych rzeczy, przygotowuję dzieci do szkoły, przygotowuję męża. Mam później chwilę dla siebie i ćwiczę. Próbuję różnych pozycji. Pozycje wzmacniające, takie jak teraz kij, który robię. Pozycje rozciągające, przeciągające, czyli tak jak teraz, pies z głową w górę. Bardzo to lubię. Lubię czuć, że pracuje mój kręgosłup, że pracują moje mięśnie. Odsuwam od siebie kręgi. Wszystkie ruchy łączę z oddechem. Wyciągam plecy, tak jak tutaj w skłonie z wklęsłymi plecami. Robię skłon w dół, uttanasanę. Czuję takie przyjemne rozciąganie. I z każdym kolejnym ruchem, z każdą kolejną asaną chce mi się ćwiczyć więcej. Teraz robię malasanę. Wyciągam się do przodu, utrzymuję równowagę na całych stopach i staram się zrobić skłon, ale nie to jest najważniejsze. O czym myślę podczas ćwiczeń? Właściwie nie myślę o żadnych sprawach. Wczuwam się w ten moment, to, że teraz jestem tutaj, mam chwilę dla siebie, ćwiczę, żeby dobrze się czuć, żeby czuć kontakt z własnym ciałem, żeby ciało nie odmawiało mi posłuszeństwa, żeby nadążało za mną, a ja za nim, żeby nie czuć bólów i żeby mieć z tego jak najwięcej satysfakcji. Bo aktywność to jest coś, co musimy robić. Do tego zostaliśmy stworzeni i powinniśmy wykorzystywać tę możliwość, którą daje nam nasze ciało.
Uczę się stania na rękach i wykonuję różne ćwiczenia, które mają mi w tym pomóc. Podskokami zmieniam nogi, w końcu opieram je o ścianę. Na chwilę udaje mi się oderwać nogi i mam z tego naprawdę dużo radości. Na tym to polega, ale nigdzie mi się nie spieszy. Teraz siadam w dandasanie, łączę stopy i wykonuję Baddha Konasanę. Rozciągam się, wyciągam. Chcę mieć zdrowe biodra, elastyczne pachwiny. Chciałabym zachować sprawność jak najdłużej. I wiem, że to się stanie tylko wtedy, kiedy będę systematyczna, regularna, kiedy będę ćwiczyć i nie będę szukała codziennie wymówek. Bo to nie jest tak, że ktoś ma więcej czasu, ktoś ma mniej. Wszyscy żyjemy w jednym świecie, gdzie doba ma 24 godziny i to, jak je będziemy wykorzystywać, zależy od nas. Oczywiście nikt nie wymaga tego, żebyśmy spędzali po kilka godzin na ćwiczeniach, ale ważne jest, żeby w ciągu dnia znaleźć czas dla siebie, żeby ruszać ciałem, żeby chodzić, żeby spacerować, żeby się rozciągać, a nie siedzieć w fotelu przed telewizorem i jeszcze do tego marudzić, bo jak się okazuje, to jest nasz jeden z najlepszych narodowych sportów, narzekanie. A lepiej zamiast narzekania po prostu wziąć się i robić coś, co nam sprawi przyjemność, a każdy z nas ma w życiu coś takiego, czego robienie sprawia więcej radości. Dla mnie to aktywność fizyczna, która zmienia się z czasem. Na początku był fitness, byłam zafascynowana tą dyscypliną. Uwielbiałam treningi fitnessowe, uwielbiałam treningi z obciążeniem, z muzyką. Teraz moją pasją stała się joga. Dojrzałam, zmieniłam się, wyciszyłam, uspokoiłam, szukam w życiu czegoś innego i chyba jestem coraz bardziej świadoma tego, co lubię i co mi sprawia największą przyjemność. I wcale nie wykluczam, że to już jest na zawsze, bo nie ma czegoś takiego na świecie, że coś jest na zawsze. Ale trzeba w sobie pielęgnować to, co w danym momencie sprawia nam dużo radości i satysfakcji i za tym nadążać. Teraz wzięłam rolkę, którą bardzo lubię, roluję mięśnie, pracuję na powięziach. To też jest element moich częstych treningów. Nie roluję się po każdych ćwiczeniach, ale staram się kilka razy w tygodniu wziąć rolkę i pomasować mięśnie. To jest wspaniały automasaż i co najfajniejsze, nie potrzebujemy innej osoby, żeby przynieść ulgę spiętym mięśniom, żeby wyrównać powięziej i w związku z tym mieć sprawniejsze mięśnie, sprawniejsze ciało, bardziej dotlenione.
I zdrowsze. I o to w tym wszystkim chodzi. Bo mając zdrowie, możemy zrobić wszystko. Dopiero kiedy je tracimy, to widzimy, jak dużo rzeczy może nas ominąć. Dlatego dbaj o siebie. Czy lubisz aktywność, czy nie lubisz. Pomyśl o tym, ile daje ruch, ile dają ćwiczenia. I jestem pewna, że każdy z nas, znajdując odpowiednią dla siebie dyscyplinę i aktywność, polubi ćwiczyć, polubi dbanie o siebie i będzie zdrowy na zawsze. Tego Wam wszystkim życzę. Do usłyszenia! A ja jeszcze chwilę pomasuję plecy, wykorzystując do tego rolkę. Bardzo przyjemny automasaż. Nie, nie, wcale nie idę spać. Teraz jestem gotowa, żeby zacząć nowy dzień. Życzę Wam super udanego dnia. Pa!